Hejka wszystkim, witam was bardzo, ale to bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmie przychodzę do was z nową aktualizacją i na samym wstępie chciałam wspomnieć, że dzisiaj pojawią się dwa filmy pod tytułem Nowa aktualizacja. Dlatego się nie zdziwcie i nie myślcie, że to ten sam. Ten wleci od razu, jak go nagram, zrobię miniaturę, od razu go wrzucę, ponieważ nie chcę czekać, a drugi będzie standardowo o 12. Ja dzisiaj na Momio jakby z rana nie byłam, w sensie weszłam odebrać jajko i wyszłam. Nie miałam zaktualizowanego go na telefonie i ktoś napisał coś na Discordzie, że jakieś odznaki, takie, jakie odznaki? Więc dobra, wchodzę do sklepu Play, boże nie do sklepu Play, tylko do App Store'a, patrzę, uaktualnij. Dobra, uaktualniam, no i patrzę, że faktycznie coś jest. Tylko że znowu się zepsuły czaty na Momio na telefonie i jak się coś wyśle, to się przybliża maksymalnie, co jest bardzo denerwujące. Ale jak sami zobaczycie, wyświetliło nam się coś takiego. Ostatnio odblokowane odznaki. Nie wiem, czy za to coś dostajemy. Ja mam takie wszystko już zobaczone. Tutaj mam coś takiego, spotkamy się. Ale jak wejdziemy w to, jest dużo innych. Popatrzcie. Jest uzupełnij profil. Użyj wszystkie vouchery do pokoju i garderoby. Nie wiem, co to jest. Zarejestrowanie maila. Eksperyment bezpieczeństwa. Regulamin przeczytany. Nie wiem, a weźmy może w regulamin właśnie. Zasady. Zobacz więcej. Nie wiem, czy to jest ten taki jakby regulamin, że regulamin. I czy to się jakby zatrybi? Nie, nie wiem jeszcze, na jakiej zasadzie to działa. <laughs> Ale dobra. Momo Ninja, Ninja Ninja bardziej. Rozdaj 10 Momo. Dokarmiacz. Daj 10 przysmaków animo. Dobra, i to możemy zrobić. I zobaczymy, czy to w ogóle będzie jakoś działać. Myślę, że jest to znowu fajna, nowa, dodatkowa. Witaj w pokoju, otrzymujesz 5000 diamentów. Aha, czyli już wiem, dlaczego dzisiaj weszłam na Momio, weszłam na chmurkę i wyświetliło mi się, że tutaj mogę oglądać posty innych momiowiczów. Fajnie, fajnie. Rozdamy te cuksy i zobaczymy, czy nam się coś zatrybi. Na telefonie, z tego co widziałam, są wolne 3 miejsca. Jednakże je może się da jakoś przewijać, bo nie wiem, ja naprawdę robiłam sobie trening pięknie, ładnie, została mi ostatnia seria i akurat chciałam przewinąć. O, patrzcie, dostaliśmy dokarmiacz. I chciałam sobie akurat przewinąć do następnego ćwiczenia i widziałam, że ktoś na Discordzie, no i się zerwałam, nie dokończyłam tej ostatniej serii, więc nagram, będę ją dokończała. No i patrzcie, dostaliśmy dokarmiacza. Widzę, że dokarmiacza można mieć na kilka gwiazdek. Ale dobra, tutaj mamy co dzisiaj założyć? Zgromadź 10 rzeczy do garderoby. Zaadoptuj 2 animo, o Boże, to nie dla mnie. Zgromadź 5 rzeczy do pokoju.
Zoolog, niesamowite szczęście, fryzura na każdą okazję. Nie wiem, na jakiej zasadzie jeszcze to, moi drodzy, działa. Ale widzicie, to chyba da się mieć na maksymalnie. Złap 5 Birmo. Wychowaj jedno animo do dorosłej postaci. Wyślij 5 prezentów. Jajkolog. Zagraj w jedną gier animo. Dobra, ale możemy rozdać w sumie 10 momo. Oddam je Julce, bo gdzieś tutaj była u góry. Tylko że nie mam na chwilę obecną 10, tylko mam 7. Dlatego poczekamy, aż się doładuje jeszcze te kilka momo. I będę mogła w sumie je wysłać. Na razie tutaj nic nie trybi. Więc my wejdziemy do pokoju i zobaczymy, czy mamy te 5000 na zakupy. Nie, nie mamy ich, więc w sumie szkoda. Trochę smutne, bo osoby, które mają już dłużej konta i mają po prostu tych rzeczy dużo, to jakby nie dostały tego i to jest takie trochę sadge. Myślę, że tutaj też się nic nie zmieniło, tak samo jak i tutaj. Oprócz tego, że mam nowe budki. Dobra. No więc co, no w sumie jakby w tym filmie to by było nawet na tyle, bo ja wam chciałam tylko przedstawić nową aktualizację, w którym po prostu są takie odznaki. Zaraz możemy wyszukać gdzieś Lucas, Jack albo Emily, albo Tiki, czy któryś z nich dał po prostu informację. Dał 3 godziny temu, więc pięknie. Ekscytująca wiadomość. Możecie teraz odkrywać odznaki na Momio. Możecie to robić przez wykonanie różnych zadań oraz zbieranie rzeczy na Momio. Sprawdźcie na swoich profilach, jakie zadania trzeba wykonać, aby zdobyć daną odznakę. A raczej większość z nich, ponieważ niektóre są w kategorii ukrytych i nie będziecie wiedzieć, co należy zrobić, dopóki ich nie odblokujecie. To dopiero będą niespodzianki. Powiem wam, że jest fajny pomysł z tymi odznakami, jednakże szkoda, że nie ma za nie nagród. Nie mówię, że to musi być, wiecie, nagroda, żeby nie wiadomo jaka, jednakże fajnie by było na przykład, gdy jest wydaj do pokoju na nowe rzeczy, to gdyby choćby 1/10 kwota z tego się po prostu zwróciła, nie? Matko, szkolny detektyw. Tak, ja sobie zrobię tego szkolnego detektywa, ja nie mam szkoły, bo mnie to denerwuje potem. Wezmę sobie jakieś tutaj pierwsze lepsze. Zapisz. I co, i nie zatrybił mi ten... O, zatrybił mi. <laughs> Ale usuwam to, bo nie chcę tego. Edytuj, usuń. Tak, i zobaczymy, czy mi się to skasuje, czy mi się to nie skasuje. Chyba mi się to usunęło. Ale ja tego nie będę robić. To jest taki wysoki poziom. Uzupełni... Nie, wysoki, bo tak, uzupełni profil. Mam w sumie cały uzupełniony, więc... Nie wiem, w czym jest problem. Aha, coś mi się wyświetliło. Ale za szybko, żem kliknęła. I nie wiem, co mi się tam wyświetliło.
No ale dobra, ja wam dam pauzę i widzimy się, jak się naładuje kilka momo i je wyślę. Dobra, moi drodzy, załadowały mi się dwa momo. Myślę, że będzie to starczyć. O, Momo Ninja. Widzę, że nie wyświetla się to wszystko na profilu, ale odświeżę sobie Momio i zobaczymy. Tak, wiem, wiem. Aha. Pięknie, mamy wszystko. Dobra, tak to się prezentuje. Ja sobie je powoli będę robiła. Fajne są te, ponieważ te są jakby właśnie... Dopóki czegoś nie zrobię, to się nie dowiem, co to jest, nie? No ale dobra, te niesamowite szczęście wygląda jak ten taki Birmo ognisty, który nikt nikomu nigdy nie przeleciał. I znajdują się, czy to jest jakiś kurde mit, czy nie mit, <laughs> ale dobra. Mam nadzieję, że taki super, bardzo krótki film wam się podobał. Jeżeli byście chcieli może filmy z odblokowywania tych odznak, dajcie znać, to wtedy będę je odblokowywać na filmach, a nie sama. No i ja w tym filmie będę się już z wami żegnać. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. To by było na tyle. Cześć i pa pa!